Markety wykorzystują samozbiory? Rolnicy mówią dość. Rolnicy ostrzegają przed nowym zjawiskiem, gdzie przedstawiciele handlu próbują wykorzystać samozbiory do negocjacji cenowych. Handlowcy, powołując się na nadmiar towaru, oferują rolnikom skandalicznie niskie ceny za produkty, takie jak papryka czy jabłka. Związek Sadowników Rzeczypospolitej Polskiej informuje, że sieci handlowe próbują wymusić sprzedaż jabłek poniżej jednego złotego za kilogram, podczas gdy w sklepach ceny sięgają pięciu do sześciu złotych. W odpowiedzi na niskie ceny skupu rolnicy organizują samozbiory, aby częściowo odzyskać koszty produkcji. Konsumenci są zachęcani do kupowania bezpośrednio od producentów, co ma pomóc w utrzymaniu stabilności rynku. Minister rolnictwa Stefan Krajewski zwrócił się do Urzędu Ochrony Konkurencji i Konsumentów oraz Krajowego Ośrodka Wsparcia Rolnictwa o zbadanie potencjalnej zmowy cenowej. Władze sugerują inwestycje w magazyny i chłodnie jako alternatywę dla oddawania plonów za bezcen. Czy takie działania wystarczą, aby zapewnić rolnikom godziwe wynagrodzenie?